Thundering across the stars to save the universe from the monster minds.
Wędrując wśród gwiazd, Jayce próbuje uratować wszechświat przed potworami myśli.
Jayce searches for his father to unite the magic root and lead his Lightning League to victory over the changing form of Sawboss.
Jayce szuka ojca, żeby połączyć dwa magiczne korzenie i przy pomocy swego oddziału błyskawicy pokonać władcę pił.
Wheeled warriors explode into battle.
Wojownicy ruszają do walki. Uderza błyskawica.
Lightning strike.
There's a power that comes from deep inside of you. 'Cause every day you're reaching toward the light, and you know there's a long way ahead of you. But when your wheels get you there, things will turn out right. Just keep on turning, don't stop rolling. The fire is on. Battleground's burning, our wheels moving, wheel warriors. Come take a chance, keep on turning, don't stop rolling. The fire is on. Battleground's burning, our wheels moving, wheel warriors.
Statek widmo.
Claw, on.
Uchwyt.
Mind message, fire!
Ogłupiacz. Ognia.
Good, we got him.
Załatwiliśmy go.
We can go back now.
Możemy wracać. To jeszcze nie koniec.
This one's not over yet.
Okay, Hotshot.
Zrób coś, pistolecie.
You better do something.
Hey, I've never looked for a fight in my life, but sometimes you don't have any.
Nigdy nie pchałem się do walki, ale czasem nie ma się wyboru.
Right.
Racja.
Jayce, we've just picked up a homing signal.
Odbieramy jakiś sygnał lokacyjny.
It's your father.
Sygnał twojego ojca.
Father, we're on our way.
Ojca? Już wracamy.
Where is he?
Gdzie on jest? W sektorze pięćset dziewięć.
Sector five oh nine. I recollect when I was a lad, I...
Pamiętam, jak przez mgłę, że kiedy byłem młody...
Grab your seats, folks.
Na miejsca.
Just a minute.
Solar shield.
Tarcza słoneczna.
The sooner we get there, the sooner.
Im wcześniej tam dotrzemy, tym wcześniej, tym wcześniej zapłacicie mi za holowanie was po wszystkich systemach między Ziemią i
The sooner I get paid for hauling you through every star system from Earth to Aldebaran.
Okay, let's go.
Aldebaranem. Jazda!
Okay.
<laughs> It'll be so wonderful to see my old master's face again.
To będzie cudowne znów ujrzeć mojego dawnego pana i połączyć dwa korzenie.
And rejoin the two halves of the root.
And that'll be the end of those monster minds.
To będzie koniec potworów myśli.
There it is.
Tutaj.
But what is it?
Ale co to jest?
Monster mind.
Potwory myśli.
They've been and gone.
Były tu i odeszły.
Well, then his father dead?
Czy mój ojciec zginął?
No, your father is not.
Na pewno nie.
I wonder, does he still look the same?
Czy on jeszcze wygląda tak, jak wyglądał?
Sorry, kid, but you're not gonna find 'em out there.
Przykro mi, mały, ale nie sprawdzisz tego za żadne skarby, nie wyląduje na tym wraku.
I wouldn't land on that thing on a bet.
Herc, my father's on that ship.
Herk, na pokładzie tego statku jest mój ojciec. I co z tego?
Yeah, and what else? Ever seen a ship like this one before?
Czyś ty kiedy widział taki statek?
I've never seen a lot, and I haven't got the time to be afraid.
Nie widziałem wielu rzeczy i nie mam czasu na lęki.
Take the time.
Opanuj się, to specjalny tankowiec do niebezpiecznych ładunków.
That's a security tanker. Dangerous cargo.
To draństwo może być pełne oparów i trujących gazów.
As long as that wreck's been drifting, it could be full of fumes and poison gas.
Or my father.
Może tam też być mój ojciec.
Probably even gold on a ship that big.
Albo złoto.
Ah, you think that's all that matters to me.
Uważasz, że tylko to mnie interesuje?
Hmm. Like the kid said, his father might be on that.
Mały ma rację. Tam może być jego tata.
Oh, terrific.
Bomba!
The docking port's as frozen as Neptune's moon.
Wrota zamarznięte jak księżyce Neptuna.
Try the other one.
Otwórz inne.
Ah, nothing.
Nic z tego.
Whatever opens it's not the same docking circuit as anything else in the universe.
Nie wiem, jak się je otwiera, ale to nie jest żaden znany mi system.
The tub's energy system must be low.
Pewnie wysiadło zasilanie.
You never know with these tankers.
Z takim tankowcem nigdy nic nie wiadomo.
Waiting for us in there. We'll have to get it open ourselves.
Ojciec czeka w środku. Musimy otworzyć wrota ręcznie.
I'll see what I can do.
Zobaczę, co się da zrobić.
Herc, move the barge closer.
Muszę być bliżej wraku, Herk.
I think there's an entrance right there.
Tam jest jakieś wejście.
There are times even a magician finds himself in need of a screwdriver.
Czasem nawet czarodziej musi użyć śrubokrętu.
You got it!
Otwiera się.
Father!
Tato, tato!
Father!
Wiedziałem, że w końcu was odnajdę. Szukaj ojca, szukaj, a znajdziesz tylko mnie.
We must be close.
Musimy być blisko.
The root is picking up our Rick's homing signal.
Korzeń odbiera sygnał lokacyjny od Ricka.
Don't make faces at me.
Nie rób głupich min.
Ow! Ow, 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 ow! That water's
Ależ ta woda gorąca.
It isn't water at all.
To nie woda, tylko rozpuszczalnik do metali.
It's metal salt.
hot.
Will he be all right?
Nic mu nie będzie?
I've been doing this sort of thing for centuries.
Robię takie rzeczy od setek lat.
Seeing Father will make you feel better.
Na widok ojca od razu ozdrowiejesz.
Be careful. The solvent is causing this entire ship to erode.
Musimy uważać, ten statek się rozpada.
Let's hurry and find Father.
Trzeba szybko znaleźć ojca.
Father?
Tato?
Father!
Tato!
He's not here.
Nie ma go tu.
He's got him.
Musi gdzieś być.
A community.
Komunikator.
Master Odd.
Pana Odryka tu nie ma.
That's all we've been tracking.
To tylko komunikator.
Perhaps, or perhaps not.
Może tak, a może nie.
Jayce, my son, I hope to see
Jayce, synu, miałem nadzieję, że się tu spotkamy.
I hope to see you too.
Ja też miałem taką nadzieję.
The monster mines are getting too close.
Potwory są coraz bliżej.
The crew of this ship has sheltered me, but now I must move on.
Załoga tego statku udzieliła mi schronienia, ale teraz muszę uciekać.
Where I'm bound is far from here, and the journey will be difficult.
Wybieram się daleko, a podróż nie będzie łatwa.
No!
But if you follow these coordinates...
Ale jeśli skierujesz się pod współrzędne, ojcze, wracaj i powiedz.
Father! Come back! Tell us!
The communicator draws too much power for such a low energy level.
Napięcie jest za niskie, żeby komunikator mógł działać.
We gotta find him.
Musimy go odszukać. Herk!
Yeah, what do you need, Hotshot?
Czego potrzebujesz, pistolecie?
We've gotta bring the Pride aboard.
Musisz wprowadzić swój statek do doku.
Oh, nothing doing, pal.
Mowy nie ma.
Besides, the docking bay won't open.
Zresztą wrota nie działają.
The docking bay could be opened from the inside.
Można je otworzyć od środka. To jedyny sposób, żeby się dowiedzieć, gdzie jest mój ojciec.
It's the only way to find out where my father is.
There.
Więc tu go nie ma.
Jayce, get a port open.
Otwórz wrota.
I'm on my way.
Już lecę.
Okay, we've got work to do.
Do roboty.
Watch it!
Uważaj.
What?
If the electronics don't work, we'll get it open the hard
Jeśli wysiadła automatyka, trzeba będzie otworzyć je siłą.
Jay!
Jayce.
way. In a minute, Flora.
Chwileczkę.
Monster Mine!
Potwory myśli.
Monster Mine!
No!
Nie.
We've got to help them.
Musimy im pomóc.
Those slithering varlets
Nie wpuścimy tu tych pędów.
persistent.
Ale są uparte.
Oh, ain't nobody knocking me out of my own seat.
Nikt nie będzie mnie wyrzucał z mojego fotela. O nie.
No, sir.
Jeśli ci chlorofilowi dranie zniszczą pancerz, nie będziemy mieli czym oddychać. I diabli nas wezmą.
All right!
Dobra.
Armed force.
Zbrojne ramię, wiertacz, tarcza, szpikulec, program bojowy.
Drill sergeant. Shield shuriken. Spike trap. Automatic battle. All right, yeah! We got him!
Załatwiliśmy ich.
Now, shut the docking bay door.
Zamknij wrota hangaru.
Oh, no! Ah! Armed force, this way!
Zbrojne ramię, tutaj.
Jeez, there's one by
Jayce, jeden zmierza do sali kontrolnej.
<gasps> The communicator!
Komunikator.
Herc, replenish the energy supply.
Herk, podłącz swój statek do sieci energetycznej.
I'll hold off the monster monkeys.
Ja zajmę się potworami.
I hope you know what you're doing.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Oh, how do I get into these things?
Jak się do tego dobrać?
They're chasing us someplace.
Pędy gdzieś nas ciągną.
What? We've got to hurry.
Co? Szybko!
Herc, how we doing?
Jak ci idzie, Herk?
Just a minute.
Jeszcze minuta.
A minute?
Minuta to tyle, co wieczność.
Herc, how about...
Jak idzie, Herk?
It's all yours, kid.
Gotowe, mały.
What in the world?
Co jest u licha?
The wiring must be
Instalacja jest skorodowana, pewnie włączyliśmy coś niechcący.
Gotta get to that control room.
Muszę się dostać do sali z komunikatorem.
Gotta get the communicator.
To jedyny sposób na odszukanie ojca. Jayce, to zbyt ryzykowne, wracaj.
For us.
Nie mogę.
Oh, please hurry,
Pośpiesz się, panie Jayce. Czas ucieka.
They won't stop us.
Nie powstrzymają nas.
I'll find you, Father.
Znajdę cię, tato.
Jayce, you must return.
Jayce, wracaj.
Time is of
Nie mamy czasu.
I'm on my way.
Już jadę.
Herc, open the docking bay doors for me.
Herk, otwórz wrota.
You got it.
Rozkaz mały.
Here goes nothing.
Przed nami pustka.
Herc, I need some help down here.
Herk, pomóż mi.
Help you want, help you got.
Już się robi.
Let's get out of here.
Uciekajmy. Tak.
Yes, yes, there's only five minutes left.
Zostało tylko pięć minut.
Stop your yapping and sit down.
Zamknij się i siadaj.
Get to your stations.
Na miejsca.
Nie uciekniesz mi, młodzieńcze. Nie tym razem.
Faster, Herc.
Szybciej, Herk, szybciej.
Faster. We have less than two minutes.
Mamy mniej niż dwie minuty.
I was just thinking about taking a lunch break.
Właśnie chciałem sobie zrobić przerwę śniadaniową. Pozwoliliście im uciec. Puściliście ich.
Jayce, we travel on and we learn.
Ciągle się uczymy.
We know now that your father still lives.
Wiemy, że twój ojciec jeszcze żyje i że czeka.
And he's waiting.
We won't have to wait much longer.
Już niedługo.
Herc, can't this tub go any faster?
Herk, czy ta stara manna nie może lecieć szybciej?
Hey, watch it, kid.
Uważaj, co mówisz, mały.
Just watch it. <laughs>
Be there. Keep on rolling, keep on rolling. There's no turning back. We're going all the way.